Zabieg szczotkowania ciała to idealny sposób na to, aby nasza skóra pozostawała gładka i miękka w dotyku. Pamiętajmy również o tym, że taki zabieg warto wykonywać albo zaraz przed, albo za chwilę po kąpieli. Wtedy każdy produkt pielęgnacyjny do ciała będzie się o wiele lepiej wchłaniał i działał. Podczas takiego masażu szczotką należy wykonywać długie ruchy. Pozwala to na efektywne wymasowanie, wypeelingowanie skóry. Zawsze pamiętajmy też o tym, że ten ruch musi być do góry, w kierunku serca. W ten sposób oprócz peelingu wspomagamy nasz układ krwionośny i limfatyczny i nie zaburzamy też jego funkcjonowania. Oczywiście cały proces ma być dla Was przyjemnością, dlatego pamiętajcie o tym, żeby dostosować siłę nacisku.